Witaj. Obdaruj dziś swoje ciało szacunkiem. Naucz się je zauważać i słuchać. Nie tylko wtedy, gdy sprawia, iż cierpimy lub odczuwamy przyjemność. Spróbuj nauczyć się traktować je jako źródło przydatnych informacji. Zacznij od regularnego słuchania swojego ciała, odczuwania, w jakim jest stanie. Powtarzaj to ćwiczenie kilka razy dziennie dla szybszego efektu. Zatem zacznijmy od oddechu. Uświadom sobie spokojnie wszelkie doznania związane z oddechem. Przepływ powietrza w nosie, gardle, wznoszenie i opadanie klatki piersiowej, może też i brzucha. Uświadom sobie, jak całe Twoje ciało spokojnie oddycha. Potem zwróć się ku doznaniom w ciele. Najpierw tym, które objawiają się najwyraźniej. Które części Twojego ciała dają o sobie znać w tej chwili? Które czujesz najwyraźniej? Co odczuwasz w tym konkretnym momencie? Niezależnie od tego, czy są to doznania przyjemne czy nieprzyjemne, postaraj się przyjąć je wszystkie. Odczuwać je i spokojnie obserwować tam, gdzie są umiejscowione. Czy ewoluują z chwili na chwilę? Teraz rozszerz swoje odczuwanie na całe ciało. Bez pośpiechu przyjrzyj mu się z dołu do góry. Poświęć uwagę stopom.
nogom, biodrom, brzuchowi, plecom, klatce piersiowej, barkom, rękom, twarzy. Obejmij uwagą całe swoje ciało. I niezależnie od tego, co odczuwasz, przyjmij to najlepiej jak potrafisz, bez oceniania. Zachęcam Cię do powtarzania tego krótkiego ćwiczenia parokrotnie w ciągu dnia. Przez kilka minut skoncentruj się po prostu na odczuciach w ciele. I pamiętaj, dbaj o siebie.